Dzień dobry. Ja nazywam się Feteczka Mateusz i zaprezentuję Państwu Hyundai'a Tucsona. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo zaprezentuję, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika. Raz jeszcze obejdziemy auto dookoła, aby z bliska pokazać wszystkie elementy blacharskie. Prezentowany samochód posiada silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek sześć, mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni, skrzynia biegów automatyczna, napęd cztery na cztery. Prezentowane auto sprzedajemy na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent, możliwość finansowania kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Samochód pochodzi od pierwszego właściciela i posiada kompletną dokumentację serwisową. Prezentowany samochód tak samo jest bardzo dobrze wyposażony, ale o tym za chwilę mniej więcej przedstawię wyposażenie, jak będziemy w środku. Teraz zapraszam do pomiaru lakieru. Różnice dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści mikronów są absolutnie naturalne. Pamiętajmy, że każdy lakier ma strukturę większą, mniejszą. Dodatkowo, tak jak w tym przypadku tej maski jest ocynkowana, jak wiemy, ocynk nie jest idealnie równy, to też wpływa na mikrony. Też przypomnę, że to malutka srebrna główka dokonuje pomiaru, a może być niezauważalna wgniotka i dlatego między jednym a drugim pomiarem mogą być dodatkowe różnice. W tym modelu dach mamy cały szklany, dlatego nie uda mi się tego zmierzyć. Przelecimy tutaj ramę dachową. Natomiast na pewno autko nie miało żadnej szkody. Też to już zostało u nas zweryfikowane. Tak jak Państwo wiecie, samochód jest u nas oferowany. Prawa część samochodu w porządku. Dodatkowo zwrócę uwagę, czego na pewno na monitorach nie będzie widać. Nie ma żadnych śladów, które mogłyby wskazywać na jakieś lakierowane wtórnie.
I tutaj też jest w porządku. Błędny pomiar. Już pokazało dwieście dziewięćdziesiąt. Wystarczy delikatnie poruszać ręką i ten wynik jest zupełnie inny niż wygląda w rzeczywistości. Lewa część nadwozia analogicznie do prawej. To też jest ważne przy pomiarach, bo nigdy nie jest powiedziane, że taki sam Tucson będzie wychodził w granicach osiemdziesięciu. Może się okazać, że będzie wychodził w granicach stu trzydziestu i też będzie wszystko prawidłowe, ale cały, cały samochód. To też tak odnosząc się do pomiarów powłoki lakierniczej. Wszystkie łączenia, mocowania są fabryczne. Nie wygląda, aby coś mogło być nie tak. I tu też jest w porządku. Przejdziemy sobie teraz do jednostki napędowej. To piszczenie jest spowodowane tym, że pojazd jest uruchomiony, kluczyki w środku. Po zamknięciu drzwi informuję, że zostawiliśmy auto odpalone, a proszę mi wierzyć, że silnik pracuje tak na tyle cicho, że czasem można tego nie zauważyć. Silnik brudny, nieumyty. Nie jest to oczywiście plus, chociaż dla niektórych klientów atut. Jednostka napędowa pracuje równo, cicho, w sposób tak jak być powinno. <clears throat> Wszystkie mocowania, kielichy. Tutaj jest zarówno maski, reflektory, spinki, wszystko w oryginale.
Silnik charakteryzuje się fajną jazdą, mocą. Też ma ograniczony apetyt na spalanie, chociaż w mieście musimy się liczyć z dziesiątką, jeżeli chodzi o spalanie paliwa. Informacje w internecie na, na poziomie siedmiu są trudne do zrealizowania. Moim zdaniem w zasadzie żadne. Auto ma bardzo bogate wyposażenie. Tutaj są reflektory w pełni LEDowe, yy, częściowo pozaparowane. Auto wyjechało przed sekundą dosłownie z ciepłego garażu ogrzewanego. Yy, było myte, dlatego to już odparowywuje, ale potrzeba chwili czasu, żeby całkiem odparowało. Co do wyposażenia na pokładzie między innymi podgrzewane fotele, kierownica, fotele również klimatyzowane, napęd wspomniany cztery na cztery, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, pełny Android Auto, Apple CarPlay, wolne ręce, aktywny tempomat, asystenci jazdy, również kolorowy wyświetlacz przed kierowcą, to też jest jako dodatkowa opcja, system nagłośnienia, Krell. Co do jakości i dźwięku, to już pozostawiam indywidualnie. Jeżeli chodzi, tutaj mamy ładowarkę na telefon indukcyjną, klimatyzację dwustrefową. Także jeżeli chodzi o wyposażenie, jest super. Elektryczne fotele z prawej, elektryczny fotel od kierowcy, automatyczne światła, szklany panoramiczny dach, otwierany również i odchylany. Z przodu tutaj w miejscu pasażera z prawej strony widzicie, no chociaż nie jestem pewny, czy to widać na ekranach, czy nie, nic tutaj nie jest plakowane, zdobione jakimiś środkami. Jeżeli samochód by przeszedł taki, taki pełny car detailing, myślę, że wyglądałoby niemalże jak nowe. Tutaj nic nie jest zniszczone, porysowane czy powycierane. Jest wszystko w stanie bardzo ładnym. Boczek drzwi tak samo. Nagłośnienie z bliska. Dodatkowo mamy też martwe pole. Bardzo przydatna rzecz. Wolne ręce, otwieranie bez kluczyka. Podgrzewana tylna kanapa. Tutaj też nic nie jest powycierane, podrapane. Tutaj wnęka, tutaj wnęka ma trzy ślady. Moim zdaniem nie jest to pasem zrobione, tylko ktoś montował Isofixa. Był, te blokady są metalowe, są na tyle ostre, chwila nieuwagi, fotel, fotelik ciężki i z tego powodu mogło się to zdarzyć. Kanapa, jak i oparcie ładnie utrzymane. Tutaj próg w porządku.
Tylna klapa też automatyczna. Prawa część bagażnika w porządku. Oparcie tylnych foteli, jak i lewa część. Wykładzina tutaj w porządku. Takie białe, może się filtr źle ułożył, natomiast nic nie jest wytarte ani uszkodzone. Wsad plastikowy nienaruszony, uszczelka oczywiście również. Delikatne ryski na elemencie lakierowanym na zderzaku. Tak jak wspomniałem, jakaś polerka, wosk i nie będzie nic widoczne. Z lewej części, z tyłu tutaj też nic nie powycierane. Też Państwa proszę oglądać bardzo dokładnie yy, nagranie, ponieważ jeżeli czegoś palcem nie pokażę, nie jest to absolutnie celowo. Po prostu patrząc chwilowo na ekran, na samochód, mogłem czegoś nie zauważyć, yy, ale absolutnie to nie jest celowe. Po to te nagrania są, żeby każdy sobie powolutku przejrzał i widział, jak to wszystko wygląda. Najważniejsze, czyli miejsce od kierowcy. Tutaj absolutnie nie ma żadnych śladów uszkodzeń, zniszczeń, czy nawet bym powiedział eksploatacji. Fotel też bardzo ładnie, tu wnęka dobrze utrzymana, tak jak być powinno. W środku elementy, przełączniki, konsola, to wszystko utrzymane w stanie idealnym. Zdaję sobie sprawę, że do tego przyczynia się niewielki przebieg auta, siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta kilometrów to naprawdę niewiele. Deska, jak i w górnej części środkowej i tam dolnej, jak wcześniej było pokazywane, nigdzie nie jest uszkodzona. Tutaj też elementy wyglądają bardzo zadbane. <coughs> Przepraszam. Wieniec kierownicy, jak i tutaj elementy, przełączniki, to wszystko jest zachowane w sposób prawidłowy. Lewy przedni błotnik, nie widać tutaj żadnych uszkodzeń. Sierp czarny, ten element plastikowy również. Felga, lewy przód nigdzie nie jest obdarta. Tarcza hamulcowa delikatnie wyczuwalny rant do weryfikacji w serwisie. Co do klocku akurat się tak ułożyło, że nie jestem w stanie zobaczyć. A jeżeli chodzi również, telefon nie da się włożyć tak, żeby podejrzeć klocek. Wygląda na prawidłowy, ale wolałbym to, aby fachowcy w serwisie określili. Opona wielosezonowa jak najbardziej w ładnej kondycji z przodu. Lewe przednie drzwi, lusterko, dolny próg. Też nie widać żadnych uszkodzeń. Tu też mamy kamery boczne w lusterkach, tak jak wspomniałem, trzysta sześćdziesiąt stopni. Drzwi, lewy tył.
Też tutaj nie widać nigdzie otarć. Robię to powoli, sprawdzam, przyglądam się e, również karoserii, nie tylko patrzę w telefon, czy to się nagrywa, żeby po prostu mógł coś wyłapać. Tu mamy mikrozgniotkę. Standardowo nieuwaga parkującego z boku. Lewe tylne koło, felga nigdzie nie uszkodzona. Tarcz praktycznie tutaj ran na tarczy nie ma w ogóle. Opona w perfekcyjnym stanie z tyłu, ewidentnie lepsza niż jeszcze z przodu. No wiadomo, że pomimo napędu cztery na cztery przednia ośka jest bardziej obciążona. Lewy tylny narożnik, tutaj lampa, dodatki. Tu mamy jedną ryskę, myślę do spolerowania ręcznie. Klapa w części górnej, dolnej i zderzak. Zderzak ma delikatne tutaj, wkładając przedmioty do bagażnika, jakieś drobne uszkodzenia. Prawy tylny narożnik w porządku. Błotnik, tu mamy minimalną ryskę, też do spolerowania, nie jest to rysa głęboka. Sierp, elementy dodatkowe plastikowe są w porządku. Felga dotknięta w tym miejscu. Tarcza analogicznie do lewej, opona również w porządku. To nawet nie było wykonane podczas jazdy, tylko prawdopodobnie przy zmianie czy coś, bo to niemożliwe, żeby samochód bardziej byłaby wtedy tak obdarta, a nie pionowo. No też na marginesie. Prawe tylne drzwi w porządku. Tu mamy jakąś kropeczkę. Prawe drzwi przednie, lusterko, próg w porządku. A co? O, to brudne. Prawy przedni błotnik i elementy plastikowe w porządku. Felga również jest ok. Tarcza ma minimalny rant. Opona ok. Ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o sprawy techniczne, samochód dopiero będzie wysłany do A S O w celu weryfikacji stanu technicznego i potwierdzenia, że jest wszystko w porządku, lub ewentualnie do weryfikacji jakichś usterek i do naprawy. Ale to jest też wychodzenie przed szereg. Tutaj maska niezbita od kamyczki, na jakieś tam kilka kropek będzie miało. Pamiętajmy, oglądamy samochód używany. Te elementy zdobne są w porządku. To wszystko się trzyma prawidłowo. <clears throat> Kamera również przednia.
I tutaj też wszystko w porządku. Podsumowując, auto prezentuje się bardzo ładnie. Tak jak wspomniane, powtórzę po raz trzeci, wysyłamy auto do serwisu, aby zdiagnozować i potwierdzić jego prawidłowy stan. Dodatkowo będzie wymieniana olej, filtry. Jeżeli wszystko na zielono w serwisie samochód przejdzie, uruchamiamy gwarancję i wydajemy klientowi. Dodatkowo organizujemy finansowania, kredyt, leasing, leasing również dla osób firmowych, jak i prywatnych. Finansujemy również osoby, które mają gdzieś tam wpisy w B I K. Każda opcja jest dowolna. Jeżeli są jakiekolwiek pytania, prosimy o kontakt wyłącznie telefoniczny. Nie odpowiadamy na maile, S M S-y. Dzięki bardzo za uwagę. Pozdrawiam. Do zobaczenia.